Tak, jesteśmy w Warmińsko-Mazurskim, gmina Biała Piska, miejscowość Łodygowo. Znajdujemy się w gospodarstwie rodziny Karwowskich. Gospodarzymy na areale prawie 300 hektarów, z czego ponad 100 hektarów stanowią użytki zielone.
No i mamy trochę krówek. Summa summarum to może z 500 sztuk wszystkiego. I tak ciągniemy powoli. No to co, zaczynaliśmy od małych kosiarek. Małe gospodarstwo, mała kosiarka. Później odważyliśmy się na złożenie wniosku na PROW. Więc jeżeli dużo krówek, to trzeba i dużo robić. I poszły Pottingera i poszła klasa boczna. Nikt wtedy może nie był świadomy, że to może być jakiś motyl. A później chłopaki młodsza, technologia lepsza.
Zaczęliśmy marzyć o kosiarce motylu,
Więc
więc zaczęliśmy rozglądać się po ofertach różnych dealerów. Ważne było też opinia użytkowników. Kilka zestawów GigaCUT jest w okolicy, mają bardzo dobrą opinię i po prostu zaczęliśmy się coraz bardziej przyglądać tej marce. Opinie były dobre, sama maszyna też nam bardzo się podobała. Mieliśmy przyjemność przetestowania takiego zestawu u siebie. Jakość cięcia, szybkość cięcia była na bardzo dobrym poziomie i po prostu zdecydowaliśmy się na zakup. No. Na dodatek dealer też spisał się na medal, dostarczył nam szybko maszyny jeszcze na pierwszy pokos. To też był bardzo duży plus tego, że płacąc pieniądze korzystaliśmy z tej maszyny na starcie. Nie?
no cóż, kosiareczki użytkujemy już drugi sezon.
Kosimy ze średnią prędkością 12-15 na godzinę. U nas są tereny górzyste, więc poszaleć nie można.
No, wydajność hektarowa jest duża, bo to jest ponad 10 hektarów na godzinę. No, wiadomo, im większe działki, tym ta wydajność będzie jeszcze większa. Natomiast no, zestawem kosi się bardzo płynnie i przyjemnie. Jest bardzo miły w obsłudze. Obsługujemy go przez terminal ciągnika. Mocy nam w tej chwili nie brakuje, bo pierwszy sezon był trochę ciężki. Mieliśmy za mały ciągnik, to nas zwalniało. W tym sezonie mamy już ciągnik o mocy 270 koni. No jest power, no i te kosiarki idą jak należą.
Trochę człowiek na początku koszenia zawsze się musi przyzwyczaić do obsługi, żeby było mu sprytniej i łatwiej, a później to już leci na pamięć.
No, zestaw jest bardzo dobry, jeżeli chodzi o skłony, bo no, dwie kosiarki z tyłu powodują to, że ciągnik jedzie równo. Na naszych górach jest to bardzo duży plus. Nie ma tego znoszenia bocznego, tak jak to było z zestawem wcześniejszym, gdzie no, kosiarka nachyla trochę na bok ciągnik.
Mieliśmy przykry przypadek, że nam plandekę w przedniej kosiarce porwało.
A to po prostu się zdarza.
Myśleliśmy, tak, ale to się zdarza, ale myśleliśmy, że będziemy musieli to pokrywać z własnej kieszeni, no bo to najprawdopodobniej jest nasza wina. Ale firma powiedziała, że nie. Wymieni plandekę, wymieniła na nową, założyła i nie było żadnych skrupułów. Co do nożyków, nożyki powiem szczerze, że może parę sztuk, jak wymieniłem, gdzie się trafiło na kamienie. A tak to bez wymiany chodzą, tylko je ostrze i nie ma problemu.
No, zestaw ma około 500 hektarów teraz skoszonych i chyba to jest jeszcze pierwszy komplet noży tak naprawdę. No, na pewno były obrócone i przeostrzone, ale no, noże są niezwykle trwałe. Nie wiem, no, wynika to z tego po prostu chyba, no, materiał tych noży jest naprawdę rewelacyjny, bo poza tymi pęknięciami one się nie gną, nie mamy ubytków w tych nożach. Wystarczy je zazwyczaj tylko przelecieć kątówką, przeostrzyć i jedziemy dalej, nie? Noże się staramy przejrzeć co 30 hektarów, 40 hektarów, w zależności jak nam się tam działki układają, ale zazwyczaj to jest po prostu tylko zerknięcie na stan tych noży i jazda dalej. To tak jak na początku, to jest inna bajka, inny świat. W porównaniu ze starymi kosiarkami to jest przeskok technologii niesamowity.
Do przodu.
Do przodu. No, jesteśmy też niesamowicie zadowoleni z transporterów. Bardzo ułatwia nam to prace logistyczne. No, zielonkę mamy przetrząsniętą, zrzuconą w wałki, leży dobę i zaczynamy to zbierać. Sucha masa wychodzi nam na poziomie 30-32%. Jest to dla nas no, idealne zestawienie. Przy krowach mlecznych no, ta pasza jest idealna. Ma wysoką zawartość cukru, dobrze się kisi. No i jest z tego mleko. No, a o to przy zakupie kosiarek nam chodziło, no, żeby produkować taką paszę, z której będzie mleko.
Z której najmniej będziemy dokupować komponentów, których nie mamy w gospodarstwie.
No, paszy z zewnątrz, no, a z drugiej strony też, no, przez to, że ta jakość tej zielonki nam się podniosła, no, oszczędzamy. No, ta pasza nie ma tyle piasku, nie ugniatamy runi. Trawa szybko odbija, bo cięcie jest perfekcyjne. Perfekcyjne jest też no, ustawianie wysokości, lucerny 9 cm, 10 cm. To jest wszystko do zrobienia, nie ma problemów.
Ile teraz? Kosiliśmy 27 maj. Dzisiaj mamy bodajże 23 i walimy drugi pokos.
23 i jesteśmy tydzień co najmniej spóźnieni. Tak naprawdę to koszenie powinniśmy robić tydzień temu, ale pogoda jest jaka jest.
Deszcz.
No, mamy dzisiaj okienko pogodowe, dzisiaj zaczynamy kosić, jutro zaczniemy zbierać, pojutrze zamkniemy silos i będzie po temacie.